Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnej sondzie ulicznej. Tym razem pytaliśmy radomszczan i osoby odwiedzające Radomsko, jak oceniają odśnieżenie, ale to zwłaszcza jeśli chodzi o osoby piesze, czyli jak według nich odśnieżone są chodniki.
No byle jak, można powiedzieć, że byle jak, bo nie można przejść.
No właśnie, jak się Pani chodzi dzisiaj?
No ciężko się idzie, no stoję na przystanku tutaj, gdzie mniej śniegu.
Kiepsko.
Fatalnie.
Bardzo źle.
To trochę licho jest, trochę lichawo. To widzi pani sama zresztą, nie? Dalej najgorzej no idzie, no. Idzie jakoś, idzie przejść. No.
Ciężko. Bardzo źle się chodzi i ciężko się chodzi, no bo jest, a szczególnie przy przejściach, no nawet tutaj, prawda, no, przechodzą na drugą stronę ulicy, no to jest, no okropnie jest, okropnie.
My prywatnie posesję to odśnieżamy, ale niech pani zobaczy starostwo, co zrobiło, co odśnieża. I to jest bardzo ważne.
Fatalne jest.
Paskudnie, pod psem. Praktycznie wcale.